Siemanko, siemanko, dzisiaj omówimy sobie ewolucję o nazwie Idealna Ofensywna Pomoc. Kosztuje ona sto tysięcy monet bądź pięćset FIFA Pointsów i przeznaczyć możemy tutaj kartę o maksymalnym overallu osiemdziesiąt osiem i pozycji S P O na karcie. Do rozegrania mamy tutaj czternaście spotkań, a jeżeli chodzi o upgrade'y w tej ewolucji, no to przede wszystkim rośnie nam tutaj dribbling i podania w dosyć solidnej e, ilości. Poza tym dostajemy oczywiście playstyle, na przykład artysta sztuczek już na pierwszym poziomie, na drugim poziomie podania na e, dobieg, na trzecim poziomie mamy już tutaj pewne przyjęcie z plusem i rozgrywającego z dwoma plusami. Na czwartym poziomie dostajemy same upgrade'y statystyk i na ostatnim poziomie dostajemy tak, plus cztery do gwiazdek sztuczek, plus cztery do gwiazdek słabszej nogi, czyli już wiadomo, że każda karta, którą tutaj damy, skończy z gwiazdkami pięć na pięć. Poza tym kolejny playstyle z plusem, czyli podania na dobieg, dostajemy również rolę klasyczną dziesiątkę i ulepszenie kosmetyczne, które wygląda naprawdę bardzo urodzinowo, brakuje tylko tutaj jakichś balonów. Kart, które tutaj pasują, jest naprawdę mnóstwo, ale ograniczyłem listę do dziesięciu piłkarzy, których moim zdaniem warto wrzucić właśnie w tą ewolucję i zapłacić te sto tysięcy monet, a wśród tych dziesięciu piłkarzy będzie jeden GOAT i jeden Polak Rodak. Także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do F C dwadzieścia pięć w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monetę uzyskasz już w godzinę od zamówienia. Pamiętaj, aby wpisać kod KLIP, aby uzyskać dodatkowe osiem procent zniżki. Link w opisie. A więc zacznijmy od GOATA, czyli Leo Messi. Jego złota wersja osiemdziesiąt osiem pasuje tutaj jak ulał właśnie do tej ewolucji. W tej finalnej wersji, jaką tutaj uzyskamy, no nie będzie tych podań na dobieg z plusem, ale będą srebrne, bo w ich miejsce będzie tylko i wyłącznie pewne przyjęcie z plusem, ale gwiazdki pięć na pięć to jest naprawdę wyjątkowa rzecz u Messiego, zwłaszcza no takie rzeczy widzimy tylko podczas albo urodzin, albo już podczas Futties, gdzie Messi ma już pięć na pięć i można się z nim pobawić, e, robiąc elastico. Tak poza tym to statystyki wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Duży boost do fizyczności, malutki do driblingu i troszeczkę większy do e, podań, ale do tempa również dosyć duży e, boost. Grając na S P O myślę, że Messi spokojnie to tempo e, wystarczy. Można jeszcze Hunterka dorzucić, czyli myśliwego, żeby zwiększyć właśnie tempo i strzelanie i będzie naprawdę perfekcyjnym S P O. Jest mały, zwinny, bardzo łatwo się nim odwraca, <laughs> że tak powiem, i łatwo, łatwo drybluje lewą gałką, w dodatku ma tą technikę, także z przyciskiem R jeden można czynić po prostu cuda w polu karnym. Także moim zdaniem za sto tysięcy monet można spokojnie zainwestować, biorąc pod uwagę, jaki boost dostajemy. Dla porównania wrzucę wam tutaj inne karty Messiego, które są zdecydowanie droższe niż sto tysięcy monet. Oczywiście jedna kosztuje tam około trzystu tysięcy, jedna około, około miliona, ta około miliona to już ma troszeczkę większy boost, także wiadomo, tutaj różnica będzie duża, ale ta karta za trzysta koła która jest na rynku, myślę, że jest mniej więcej podobna do tej. Oczywiście są troszeczkę inne playstyle, troszeczkę inne statystyki, ale tylko ta wersja po ewolucji ma pięć na pięć, jeśli chodzi o gwiazdki, także to pod tym względem Messiego tutaj wyróżnia. Tak więc jeśli w debacie Messi kontra Ronaldo wybieracie Messiego, no to myślę, że warto tą stówkę poświęcić i wrzucić tutaj Leo Messiego. Słuchajcie, sporo było o Messim, także może już teraz krócej troszeczkę o Bruno Fernandesie, który również ma kartę specjalną, która podobnie wygląda jak ta, którą tu uzyskujemy, ale oczywiście nie ma gwiazdek pięć na pięć i oczywiście ma troszeczkę inne playstyle, jest zdecydowanie droższy, chyba około trzystu tysięcy również kosztuje jego karta specjalna, która jest mniej więcej podobna do tej, jaką widzicie na ekranie. Tak więc Bruno tutaj moim zdaniem również za tą stówkę się bardzo opłaca. Jeżeli potrzebujecie linków do Premier League czy Manchester United już konkretnie, no to dostajecie naprawdę bardzo dobrego S P O. Kolejny zawodnik z Premier League to Nkunku, czyli zawodnik Chelsea, jest Francuzem, także bardzo łatwo go połączyć. Tutaj najlepiej wykorzystać jego Inform osiemdziesiąt osiem i wygląda naprawdę zacnie, jeżeli chodzi właśnie o pozycję S P O. Na napastnika może być troszeczkę za wolny, ale on ma całkiem fajną sylwetkę w tej grze, całkiem taką specyficzną, bardzo łatwo się nim drybluje. W dodatku tutaj dostaje jeszcze pięć na pięć, jeśli chodzi o gwiazdki, także tym bardziej można sobie pomóc sztuczkami. Tak więc myślę, że Nkunku to też będzie dobry wybór, jeżeli potrzebujecie Francuza z ligi angielskiej. Anderson Talisca również w wersji flashback tutaj bardzo dobrze pasuje. Oczywiście wiadomo, biorę go tutaj pod uwagę również pod kątem linku do Cristiano Ronaldo, który wyszedł również jako flashback parę dni temu. Także jeżeli potrzebujecie zlinkować swojego Cristiano, którego zrobiliście w S B C, no to tutaj również można wykorzystać Andersona Taliskę. Równie dobrze można go zrobić też ze złotej karty, ale nie będzie aż tak dobry, jeśli chodzi o statystyki, troszeczkę będzie miał mniej playstyle. Także tutaj moim zdaniem ta karta flashback idealnie się nadaje właśnie do tej ewolucji. Cole Palmer również świetnie nadaje się do tej dzisiejszej ewolucji. osiemdziesiąt osiem overalla to ta karta, która już jakiś czas temu była w grze dostępna, także tutaj możemy go troszeczkę ulepszyć, zwiększyć przede wszystkim tempo podania i leciutko dribbling, no i oczywiście tą fizyczność o prawie dziesięć punktów, w dodatku gwiazdki pięć na pięć. Tak więc tutaj wiadomo, Palmer ma o wiele lepszą kartę, kartę Toty w grze, ale ona kosztuje ponad milion monet, a tutaj Palmera możemy zrobić naprawdę grywalnego już za stówkę, także myślę, że to jest również dobry wybór, jeżeli, jeżeli jesteście fanami właśnie tego piłkarza. Juan Mata to też ciekawy wybór, jeżeli chodzi o tą ewolucję, ponieważ ma tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć driblingu na swojej bazowej karcie, osiemdziesiąt osiem tej wersji zimowej i tutaj po upgrade'zie wygląda naprawdę niesamowicie. osiemdziesiąt pięć tempa, osiemdziesiąt sześć strzelania, dziewięćdziesiąt jeden podań i dziewięćdziesiąt dziewięć Dribbling, gwiazdki oczywiście pięć na pięć, do tego trickster i pewne przyjęcie. Zwłaszcza przez ten dribbling można go tutaj śmiało wrzucić na S P O i będzie się kręcił niczym właśnie Messi czy inny jakiś mały, filigranowy zawodnik. Także Juan Mata będzie fajnym wyborem, aczkolwiek jego liga nie pozwala tutaj łatwo go zlinkować, ale jest Hiszpanem, także pod tym kątem myślę, że łatwo będzie go zgrać. Johan Cruyff, czyli wersja z S B C osiemdziesiąt osiem, która wyszła już jakiś czas temu, czekała, czekała na swoją dobrą ewolucję i myślę, że do tej ewolucji w końcu można go spokojnie wrzucić, zwłaszcza że rosną tutaj bardzo dobrze podania, dribbling i fizyczność, którą też tutaj Cruyff miał dosyć e, słabą, także tutaj ma już i dziewięćdziesiąt podań, i dziewięćdziesiąt dwa driblingu, i osiemdziesiąt fizyczności. Oczywiście miał wcześniej gwiazdki pięć na pięć, także tutaj ten upgrade mu za bardzo nie pomaga, ale do tego ma pewne przyjęcie i tiki-takę i na S P O. Myślę, że po tym upgrade'zie będzie można nim spokojnie wrócić do gry. Dominik Szoboszlai również dla fanów Liverpoolu może być ciekawą opcją właśnie do tej ewolucji. Tutaj wykorzystujemy jego Inform osiemdziesiąt siedem. Dzięki temu ma już dziewięćdziesiąt tempa, osiemdziesiąt osiem strzelania, dziewięćdziesiąt dwa podań i dziewięćdziesiąt dwa driblingu, osiemdziesiąt trzy fizyczności, gwiazdki oczywiście pięć na pięć, do tego technika i pewne przyjęcie, czyli dokładnie te same playstyle co Messi i naprawdę wygląda bardzo, bardzo solidnie. Można nim grać nawet na środku pomocy, ale myślę, że na S P O z tymi statystykami będzie po prostu najlepszy. I inny pomocnik, który również bardzo fajnie wygląda po tej ewolucji, to Tijjani Reijnders, chyba tak się wymawia to imię i nazwisko, oczywiście zawodnik A C Milan. Tutaj potrzebujemy go wersję osiemdziesiąt osiem Thunderstruck i wygląda naprawdę dobrze. Ma dosyć dobre tempo jak na pomocnika, dosyć dobre podania i dribbling i gwiazdki oczywiście pięć na pięć, fizyczność osiemdziesiąt siedem. Można nim grać jako S P D, S P i S P O, także kilka opcji do wyboru, wszędzie się odnajdzie i ma tiki-takę, czyli dzięki temu można swoje spokojnie rozgrywać piłkę pod, po ziemi i bardzo szybko przechodzić właśnie w ten sposób do ataku. Także Reijnders moim zdaniem również jest bardzo dobrym wyborem. A jeżeli szukacie dobrego polskiego przede wszystkim pomocnika, zwłaszcza defensywnego, to Jakub Moder po trzech ewolucjach wygląda naprawdę bardzo dobrze. Najpierw wrzucamy jego srebrną kartę do ewolucji Kotwica, następnie do boostu dla rezerwowych jest taka ewolucja. No i trzecia ewolucja to ta właśnie dzisiejsza za sto tysięcy monet i mamy naprawdę solidnego Modera z dwoma fajnymi playstylami do obrony, czyli przechwyty i wojownika. W dodatku ma osiemdziesiąt pięć tempa, dziewięćdziesiąt podań, dziewięćdziesiąt jeden dribbling, osiemdziesiąt osiem defensywy i osiemdziesiąt cztery fizyczności. No i oczywiście gwiazdki pięć na pięć. Może grać na środku pomocy, na S P O i na S P D, także kilka opcji do wyboru. Oczywiście ma już tutaj wersję z Feyenoordu, także może być trochę ciężko z połączeniem ligowym, ale jeżeli gracie na przykład samymi Polakami, no to Moder wejdzie tutaj jak w masełko. Tak więc to są moje wybory na dzisiaj. Czekamy oczywiście na kolejne ewolucje, a na dziś to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.